Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Co mówi nam Pismo Święte oraz tradycja Kościoła o sakramencie małżeństwa i gdzie należy oczywiście szukać informacji o nim, a przede wszystkim gdzie znajduje się to stwierdzenie, że małżeństwo jest sakramentem. Wszystko to oczywiście objawia nam magisterium Kościoła w oparciu o swoje źródła wiary, a więc Pismo i tradycję. Więc jeżeli chcemy sobie porozmawiać w ogóle o sakramencie małżeństwa, musimy najpierw przenieść się do Księgi Rodzaju. Pan Bóg tworzy Adama. Adam dosłownie oznacza człowiek. I najpierw kiedy tworzy tego Adama, jeszcze wcześniej tworzy zwierzęta i również tworzy je ze względu na Adama i dla Adama. Z racji tego, że to mu mówi, żeby ponazywał wszystkie te stworzenia po imieniu, co oznacza to, żeby również piastował nad nimi władzę, ponieważ ten, kto nadaje imię, ma również władzę nad tym, komu je nadaje. No ale dobrze, Pan Bóg również stwierdza w tej Księdze Rodzaju, że niedobrze jest to dla mężczyzny, aby pozostawał sam. Uczyńmy mu przeto pomoc. No i zobaczmy, że tą pomocą okazuje się być Ewa. Odbiegając oczywiście od tej legendy i mitu o Lilith, która de facto wywodzi się z pogaństwa i miało tłumaczyć ludom żyjącym na Bliskim Wschodzie, dlaczego panuje wśród kobiet i wśród dzieci tak wysoka śmiertelność, w szczególności wśród tych dzieci, które przychodzą dopiero na świat, bądź umierają w łonach swoich matek. No bierze się to chociażby z tego, że ta Lilith miała być zbuntowaną przeciwko Panu Bogu kobietą, która zamieniła się w demona i teraz mści się właśnie na Bożym dziele stworzenia, zabijając i mordując to, co niewinne, nienarodzone, czyli chociażby właśnie pożerając płody w łonach ich matek. No ale również mieliśmy drugi aspekt tej szkodliwej działalności Lilith, czyli to na przykład, że mężczyźni interpretowali to tak, że jeżeli mają zmazy nocne w nocy, no to to jest atak tego demona na ich sferę intymną, na ich seksualność. Ale to jest tylko bliskowschodnia legenda i mit. Natomiast jeżeli chcemy już wrócić tutaj do rzeczywistości biblijnej, zarysowanej nam w pierwszych rozdziałach Księgi Rodzaju, to Bóg tworzy Ewę. Ewa tłumaczy się jako kobieta z żebra Adama. Dlaczego akurat z żebra? Ponieważ żebro podkreśla słabość mężczyzny, a więc to, że mężczyzna, tak jak już potem w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju możemy o tym przeczytać, będzie czuł słabość do kobiety, czyli po prostu pociąg. Z racji tego również mamy tutaj drugą część tej interpretacji jako żebra. Żebro jest słabą częścią ciała, ponieważ po prostu jest kruche, da się łatwo je złamać. Tak samo jest zresztą z kobietą. Kobieta, no jak dobrze wiemy, jest od mężczyzny o wiele słabsza fizycznie. Z racji tego również mamy drugą część tego żebra. No i trzecia również, że żebro służy obronie płuc, czyli narządów wewnętrznych. Jest poniekąd taką obroną przed wpływami z zewnątrz, które no niszczą wnętrze człowieka. A więc kobieta ma być dla mężczyzny wsparciem i przede wszystkim ma mu służyć i poniekąd wspierać W walce z konfrontacją z tą rzeczywistością, która po prostu nas otacza, a więc wsparcie dla mężczyzny. Dlatego również Pan Bóg wybiera to żebro. No i również zobaczmy, że do tego także nawiązują ojcowie Kościoła potem, jeżeli nawiązują także i do sceny krzyżowania naszego Pana Jezusa Chrystusa, właściwie co się dzieje po Jego śmierci. Czyli z przebitego boku Chrystusa, jak mówi nam to chociażby święty Jan Chryzostom, powstaje również Kościół. Tak jak Ewa powstaje z boku śpiącego Adama, tak samo również z boku tego drugiego śpiącego Adama powstaje Eklezja, oblubienica Chrystusa, którą jest Święty Kościół Katolicki. Ale to jest jeszcze odległa interpretacja. Musimy sobie przede wszystkim nawiązać, w Starym Testamencie Pan Bóg miał plan, żeby małżeństwo było związkiem mężczyzny i kobiety, co się jednak przeobraziło również przez wzgląd na zatwardziałość serca ludzkiego, jak to potem Pan Jezus powie w Ewangelii, w prawie żydowskim do tego, że mężczyzna może mieć chociażby żonę oddaloną od siebie, czyli rozwody, ze względu na zatwardziałość ludzkiego serca. Może po prostu napisać list rozwodowy dla żony, koniec, ponieważ nie było to jeszcze sakramentalne złączenie tych dwóch osób w jedno ciało, ale było to typowo przymierze, dopiero zapowiadającą rzeczywistość, którą będziemy mieć w nowym prawie. Natomiast zobaczmy, że niejednokrotnie także w Starym Testamencie mieliśmy czy to Dawida, który posiadał kilka żon, czy to mieliśmy także tym bardziej Salomona i jego harem 1000 kobiet. Również to nie było zgodne z wolą Bożą, tym bardziej, że zobaczmy, że w przypadku Salomona skończyło się to grzechem bałwochwalstwa, potem upadkiem Izraela, ale jeszcze wcześniej podzieleniem go na królestwo Judy, które przetrwało tylko i wyłącznie ze względu na ten sentyment, można powiedzieć, Pana Boga do Dawida. No i Królestwo Północne, które jeszcze wcześniej wpadło we wpływy asyryjskie, ponieważ no, już miało swoje nawet miejsce własne kultu, które było alternatywą dla świątyni jerozolimskiej i wiemy, że chociażby z Ewangelii, czy nawet z czasów jeszcze machabejskich, potem ci Żydzi się podzielili na te chociażby stronnictwo Samarytan, czyli tych, którzy pomieszali się z poganami, tych, którzy zostali uprowadzeni do Babilonu, no i również ci, którzy byli z Samarytan, można powiedzieć wprost, byli heretykami, nie uznawali wszystkich ksiąg prorockich, głównie bazowali na pięcioksięgu, no i również mieli alternatywne miejsce kultu, również w opozycji do Jerozolimy, które w końcu zostało przez Żydów tak czy siak zburzone, przy czym oni się również zemścili i sprofanowali świątynię jerozolimską, nawrzucając tam po prostu kości, czyli czegoś, co jest nieczyste, czego Izraelici się w ogóle nie mogą tykać. Natomiast tutaj nawiązując, można powiedzieć jeszcze do Księgi Rodzaju, Pan Bóg niejednokrotnie dopuszczał do tego, tak jak na przykład mieliśmy przypadek Jakuba, Racheli i Lei, do małżeństw, które chociażby, no wydaje mi się z naszej perspektywy dziwne, ale one również pokazywały nam dwa przymierza. Tak samo Jakub, Rachela i Lea. To wiemy, że Rachela była tą umiłowaną, była tą młodszą córką Labana, do której on bardziej żywił sentyment i większe uczucie. Jednak ona była bezpłodna do czasu, dopóki nie urodziła Beniamina i on obrazuje nam Nowy Testament, czyli upodobanie Pana Boga do nowego prawa. Stary Testament rodził ku śmierci, ku niewoli, do czego pięknie nawiązuje święty Paweł w liście do Galatów, odnośnie do sakramentu również małżeństwa, gdzie wspomina o nim w liście do Efezjan, ale bardziej chyba tutaj można użyć nazwy przymierza małżeńskiego pomiędzy Abrahamem a Sarą. Abraham, który wcześniej nosił imię Abram, był starym stworzeniem, kiedy Pan Bóg nadaje mu nowe imię Abraham, właśnie z miejsca Abrama, również podkreśla ten fakt, że w Nowym Testamencie człowiek nie będzie już istotą cielesną, ale istotą duchową, która jednak żyje w tym ciele, ale nie dla tego ciała, tylko wbrew temu ciału. Prawo było tylko nauczycielem do tego, abyśmy przyjęli w sposób cielesny to, co w Nowym Testamencie stanie się w sposób duchowy rzeczywistością, która ma nas doprowadzić do wieczności. No i właśnie mieliśmy tam chociażby taki przykład małżeństwa Abrahama, Saraj, jeszcze wcześniej potem Sary, które jednak było także bezpłodne, dlatego Sara oddała Abrahamowi swoją niewolnicę, Hagar, która się także nazywała, i ona urodziła dzieci także Abrahamowi i ona, Sara, chciała przyjąć również te dzieci również ze swojej niewolnicy, i jednak potem wiemy, że je oddaliła. I potem mieliśmy chociażby Izmaela, który pochodził z również tego stosunku pomiędzy Hagar a Abrahamem, ale także mieliśmy potem to dziecko obietnicy, czyli coś nowszego, coś, co przyszło potem, czyli Izaaka, od którego potem wywodzą się pozostali patriarchowie Izraela. Czyli mamy tutaj zapowiedź tego, jak znowu Nowy Testament uczyni nam przymierze z Panem Bogiem, a to przymierze przeobrazi nas w nowe stworzenie. A więc dlatego Pan Bóg niejednokrotnie dopuszczał właśnie te małżeństwa, tak zwane małżeństwo, możemy powiedzieć względem prawa naturalnego w Starym Testamencie, zanim to jeszcze nie było przez Pana Jezusa ustanowione jako sakrament. Kiedy natomiast możemy mówić o sakramencie małżeństwa? Przede wszystkim Pan Jezus w drugim rozdziale Ewangelii według świętego Jana, to jest wesele w Kanie Galilejskiej, daje nam takie trzy obrazy. W zasadzie musimy się skupić na tym jednym, czyli jak Pan Jezus podczas wesela w tejże Kanie Galilejskiej przemienia wodę w wino, czyli jak przemienia coś zwykłego, naturalistycznego w coś nadzwyczajnego i boskiego. Czyli mamy tutaj obraz tego, jak Pan Jezus na weselu przemienia przymierze małżeńskie w sakrament małżeństwa. Święty Paweł w piątym rozdziale listu do Efezjan, o którym tutaj także wspominałem, mówi, że wielka to tajemnica właśnie w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Mysterium, sakrament. Wielki to sakrament. A więc tutaj święty Paweł stwierdza, że Chrystus ustanowił W miejsce przymierza małżeńskiego sakrament małżeństwa. Czym się różni przymierze od sakramentu? No przymierze można złamać i to niejednokrotnie się działo chociażby w Starym Testamencie, gdzie Pan Bóg mówi, że Izrael cudzołoży z obcymi bogami, natomiast sakrament małżeństwa jest pieczęcią, której nie da się zerwać. Jest przede wszystkim złączeniem dwóch osób w jedno ciało. I o tym również mówi Pan Jezus w Ewangelii Mateusza. Odłączy się człowiek od swojego ojca i matki, połączy się ze swoją żoną i tak będą ze sobą jednym ciałem. No i również zobaczmy, dlaczego jednym ciałem. Ponieważ Kościół jest nazwany ciałem Chrystusa. A więc zobaczmy, mimo że Kościół jest oblubienicą Chrystusa, jest także jego ciałem, czyli tworzą jedno. Jest to mistyczny związek, który przez wodę i Ducha Świętego rodzi Bogu dzieci. Nie rodzimy się jako dzieci Boże. Zobaczmy, że Pan Jezus niejednokrotnie także przyrównuje siebie do oblubieńca. Czy czyni to chociażby święty Jan Chrzciciel, mówiąc, że on jest przyjacielem tego oblubieńca, a potem dodaje, potrzeba, aby on wzrastał, a ja żebym się umniejszał. No i tutaj przechodzimy teraz do tej wizji małżeństwa według ojców Kościoła. W pasterzu Hermasa tam mieliśmy wizję tego, jak Pan Bóg wzywa Hermasa do tego, aby on żył jako celibatariusz, mimo tego, że ma żonę. Co to znaczy? Mamy tutaj także tak zwane małżeństwo żyjące w czystości. Jest to również możliwe, chociaż późniejsi ojcowie Kościoła, typu papież Innocenty I, czy to święty Ambroży, czy to święty Augustyn, mówi nam, że jest możliwa separacja, natomiast niemożliwy jest nigdy rozwód. I dokładnie tą samą myśl mówi nam i podejmuje święty Hieronim. Bierze się to również z Ewangelii według świętego Mateusza, czy z Ewangelii według świętego Marka, Łukasza, wszyscy synoptycy o tym wspominają, ale tylko Mateusz podejmuje dialog i dyskusję z Żydami, że ktokolwiek by oddalił swoją żonę, popełnia cudzołóstwo. Oprócz tutaj oczywiście wypadku właśnie tego cudzołóstwa ze strony tej drugiej osoby. Jak to się tłumaczy? Że jeżeli czyjaś żona ciebie zdradzi, to ty masz prawo powiedzieć: nie, już razem nie jesteśmy, idziesz do innej kobiety? Ano nie, ponieważ odnosiło się to do związków niesakramentalnych, cudzołóstwo, czyli do takich związków, które nigdy nie zaistniały przed Panem Bogiem. Z racji tego, że również Kościół Święty podaje nam do wierzenia to, że istnieje takie coś jak separacja małżeńska, więc jest to drugi aspekt tego cudzołóstwa, czyli jeżeli twoja żona ciebie zdradzi, możesz się od niej odłączyć, ale to nie zmienia faktu, że nie będziecie już małżeństwem, bo cały czas będziecie w oczach Pana Boga jednym ciałem małżeństwem, ale możecie żyć w separacji. I o tym mówi święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, 7 rozdział, gdzie także podkreśla ten aspekt, gdzie mówi o tym także święty Paweł, że niech się odłączą od siebie na pewien czas, ale potem niech do siebie wrócą, żeby diabeł nie kusił ich na skutek wstrzemięźliwości. A więc tutaj w tym również rozdziale mówi nam o tym, że chciałbym, żebyście byli tako jak i ja, czyli bezżenni, ale natomiast jeżeli ktoś by miał płonąć, niechaj znajdzie swoją żonę. Czyli jeżeli ktoś by miał żądzę, który po prostu nie mógłby powstrzymać. Oczywiście stosunek z powodu jakiejś żądzy jest nawet nieuporządkowaniem, jest grzechem, ale jest też ten aspekt tego, że człowiek jest osobą seksualną No i wtedy niech rzeczywiście znajduje tą żonę, to oznacza, że ma on powołanie do życia w małżeństwie. Natomiast nie jest możliwe według ojców Kościoła, nie jest możliwe w ogóle w wizji całego magisterium Kościoła, żeby był powód, który zrywa małżeństwo, nie licząc śmierci jednego z małżonków. A więc nawet jeżeli ktoś się oddali, żyje w separacji, to nie może on żyć z inną osobą, dopóki nie umrze ta druga część, ponieważ sakrament małżeństwa kończy się wraz z śmiercią tej drugiej osoby. Wtedy rzeczywiście możesz w oczach Pana Boga ważnie zawrzeć nowy sakrament. No i przede wszystkim musisz go zawrzeć w kościele. To nie jest tak, że ty idziesz do urzędu, sobie jakiś cyrk zrobisz, przedstawienie, weźmiesz sobie drugą osobę i ogłaszasz, że jesteście samozwańczymi mężem i żoną, tak zwanymi w cudzysłowie. Nie. Oczywiście ten związek, oprócz tego, że jest oczywiście sakramentem, który, jak poucza nam Kościół Święty, udzielają sobie dwie osoby. To nie jest tak jak w prawosławiu, na przykład, że to Kościół udziela wam sakramentu małżeństwa, więc Kościół może wam w każdej chwili ten sakrament znieść. Nie ma takiego czegoś, ale małżonkowie udzielają go sobie wzajemnie, tylko żeby on zaistniał, musi być potwierdzony przez Pana Boga, czyli jego przedstawiciela na tym świecie, a więc Kościół, czyli kapłana reprezentującego ten Kościół, który udziela wam w imieniu Pana Boga błogosławieństwo dla waszych ślubów, czyli tego, że łączycie się ze sobą w jednym ciele. Ciele, które to, tak jak sobie wspomnieliśmy, wyraża rzeczywistość Kościoła. A więc skoro jesteście jednym ciałem, nie możecie się rozciąć na pół, ponieważ takie coś jest martwe. Ale wy również stajecie się martwi, jeżeli żyjecie w cudzołóstwie, czyli oddalając się od siebie, żyjąc w związkach niesakramentalnych. No i teraz musimy sobie nawiązać do tego, kiedy zaistnieje małżeństwo, kiedy może ono w ogóle być i funkcjonować. A więc stare prawo kanoniczne mówi nam chociażby o linii pokrewieństwa, że nie może ona być za bliska, czyli na przykład nie możesz się ożenić ze swoją kuzynką, nie możesz się ożenić ze swoją siostrą, nawet z tą przyrodnią siostrą. Musisz mieć, że tak powiem, kilka pokoleń co najwyżej odstępu od tej drugiej osoby, żeby również mógł ten sakrament zaistnieć, ponieważ wiemy dokładnie, że gdyby działo się inaczej, potencjalne dzieci by mogły cierpieć choroby genetyczne. A więc do tego jest przede wszystkim ważny sakrament. Żeby był ważny, to potrzebne jest to. Po drugie, musi być również druga osoba świadoma tego, że na przykład ma ta osoba, z którą się żeni, postanowienie, żeby mieć dzieci, ponieważ małżeństwo jest po to, jak mówi nam ponownie stare prawo kanoniczne, żeby zrodzić, wychować potomstwo, właśnie wychować po katolicku i żeby być otwartym na każdego człowieka, którego Pan Bóg zechce ci dać. Nie, że sobie powiesz, tak jak mówi to modernizm, który zresztą twierdzi, że małżeństwo jest po to, aby małżonkowie oddali sobie się nawzajem i to stawia jako prym w nowym prawie kanonicznym, podając taką ala romantyczną definicję małżeństwa. Nie, to jest typowe skupienie uwagi się na człowieka, a nie na cel Pana Boga, który on ma, łącząc dwóch ludzi. I nowe prawo kanoniczne mówi nam o tym, że ludzie są po to złączeni w małżeństwie dla samego siebie, żeby być dla siebie wsparciem i podporą, a dzieci to tam dopiero gdzieś tam któryś to rzędny plan wobec tego związku małżeńskiego, który daje Pan Bóg. To jest definicja zła i błędna, którą powinniśmy odrzucić.
A więc zobaczmy, że nowe prawo kanoniczne mówi nam także o tym, że mogą być małżeństwa, oczywiście tutaj jeszcze pozostaje ten wymóg, żeby wychować po katolicku, ale widzimy, jak to wygląda, gdzie może być również złączony w tym małżeństwie wierzący z niewierzącym albo z innowiercą, chociaż się to odradza. No nie, przede wszystkim zobaczmy, że jeżeli ktoś jest niewierzący, ktoś jest nieochrzczony, no to jak może przyjąć sakrament dla żywych? Jedynym sakramentem, no nie licząc oczywiście spowiedzi dla zmarłych, jak to mówi święty Tomasz z Akwinu, jest sakrament Chrztu Świętego, kiedy to duszę duchowo obumarłego człowieka dopiero ożywia się łaską Bożą wypływającą z tego sakramentu. Natomiast ten człowiek, który ma przyjąć sakrament małżeństwa, on jest duchowo martwy, więc no nie można trupa po prostu wprowadzić do stanu, gdzie jest życie, czyli do tego stanu obcowania z Panem Bogiem, pomnożenia łaski, skoro on jest jej pozbawiony. Tkwi w jaskini, jest ślepy i nie ma życia, ponieważ nie ma Chrztu Świętego. I to jest błędna definicja ponownie nowego prawa kanonicznego, ale takie ogólne normy, które jeszcze zaprzeczają sakramentowi małżeństwa, to jest oczywiście ukrywanie coś przed współmałżonkiem, na przykład ukrywanie bezpłodności, ukrywanie tego, że ktoś ma śluby wobec Kościoła, czy przyrzeczenia typu celibat, śluby czystości, czy przynajmniej nie jest w jakimś innym jeszcze związku małżeńskim, oczywiście ważnie zawartym przed Panem Bogiem w Kościele. Jeżeli takie ogólne przeszkody, a bodajże stare prawo kanoniczne wymienia ich od 13 chyba do 17, ale bardziej bym stawiał na liczbę 13, zostają, że tak powiem, unicestwione. Nie ma tych przeszkód, można jak najbardziej zawrzeć małżeństwo. Tylko jeszcze tutaj tak na sam koniec tego nagrania nawiążemy sobie raz jeszcze do ojców Kościoła, którzy twierdzili, że mężczyzna i kobieta powinni być ze sobą od początku w związku i tylko mężczyzna i kobieta powinni znać swoje własne ciała. Zobaczmy chociażby w Księdze Rodzaju. 9. rozdział tej Księgi Rodzaju. Synowie widzą Noego, który leży nagi po tym, jak się upił winem, ale jeszcze nie wiedział, że to wino ma taki skutek. Zobaczyli nagość, czyli sromotę swojego ojca, była to wielka, niebywała zniewaga. Potem jeszcze w prawie żydowskim Pan Bóg pouczał Izraelitów, że nikt nie ma prawa patrzeć na przyrodzenie, że tak powiem to już potocznie, drugiej osoby, nawet jeżeli by miała być ze sobą zjednoczona. Na przykład nie będzie patrzył brat na nagość żony swojego brata, z racji tego, że odsłania jego własną nagość, czyli odsłania jego wstyd. Czyli przede wszystkim widać tutaj brak poszanowania i godności do żony tego brata, która już w Starym Testamencie miała zarysowywać tą rzeczywistość Nowego Testamentu, czyli poniekąd to była zniewaga dla niego samego. Stąd ojcowie Kościoła także wywnioskowują to, że małżeństwo ma być dopiero skonsumowane właśnie kiedy zaistnieje sakrament i najlepiej gdyby to było, żeby pierwszy związek właśnie pomiędzy mężczyzną a kobietą już tym zaowocował. Jeżeli żyją oni wcześniej, że tak powiem, na kocią łapę, czy po prostu w jakimś związku, nie mają oni prawa odsłanić swojej nagości, gdyż wtedy pozbawiają siebie godności, żyją bezwstydnie, no i nie ma w tym już miłości. To jest myśl ojców Kościoła na sam koniec. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wyjaśnił chociaż w dogłębny sposób ten sakrament małżeństwa i jak Kościół go widzi.